I siema, siema. I kontynuacja Flippy'ego. To będą dzisiaj dwie piosenki. Mam nadzieję, jak zobaczyłem ostatni film, to zobaczyłem, że że jest e, za cicho, raczej, że jestem za głośno chwilami, a ten mod jest głośno, więc próbowałem taką no, taktykę, a jeśli się uda, to tak będę robił. Mam nadzieję, że macie w miarę głośno. Mi w miarę głośno. E, gra. Dobra. Mieliśmy to, to i teraz. Okej. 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 Czyli jak się, jak zobaczymy gra, <gasps> granat, to ma, musimy spację, dobra. Ti, ti, ti. Uwaga! Ostatni. Nie ma! Jest! W ostatniej chwili kliknąłem. Dobra. O, no i dobra, już wiem, że to będzie mega! Mega przeszkadzać. Chyba już nawet misa zrobiłem. Przez to, przez te granaty walone. Um. Jezu, te granaty mnie tak wkurzają. Najgorsze jest to, że nie widzę paska. Ile mam H P? Um. Teraz rzadko, mało mówię, bo chcę, żebyście słyszeli, sprawdzić, bo jak e, wrzucę, czy git głośność. Mm. Teraz farm H P. Ej, naprawdę krótka nuta. Ciekawe. Flippy!
Ja się rozluźniałem, bo myślałem, że to koniec! E, Flippy! Dobra, tu nic nie wiadomo. Tu nic nie wiadomo. W tym... Dobra, rozluźniłem się już, ale nie. Wolę nie ryzykować, bo pewnie znowu. No, kole... kolega do mnie dzwoni. Sorry. Dobra. W ogóle, jak mi się będzie chciało, to wrzucę e, tego, z kontynuację właśnie Flipiego. Albo nie. No i teraz ta nuta. Tu już, tu już to. Tu się uspokoił i zlikujmy sobie, co będzie następne. Okej, czyli tu już nowe. To zrób, to skończę ten film i potem ta, za, nagram Agoti. Agoti. Oj. Szybko się napija. Mm. G. W ogóle chyba będę robił live z R C U na Robloxie albo z Cupheada. <gasps> Ledwo piłem. Odkładałem picie wtedy. Okej, okej. Okej. Okay. Dobra. Najgorsze jest to, że jest takie wolne. Jestem przyzwyczajony do szybszych. Mogę zrobić misa, bo za szybko kliknąłem. Dobra, G. G, G, G. Oj!
Okej. My jesteśmy tym małym policjantem? Tak. Ej, myślałem, że będzie inny dźwięk. Ej, no sense. Mogliśmy mieć inny dźwięk, ale dobra. Fajny mod, to im i wybaczę. O! Czyli to była wyobraźnia Flipiego? Nie wiem, ja pamiętam, że kiedyś to obejrzałem kilka filmów, ale nie wiem dokładnie. Wiem, o co w tym chodzi, ale nie znam całej bajki. Czy postaci. G. Dobra, dam wam posłuchać. Dam wam posłuchać. Więc ja nic nie mówię. Łapcie. Łapcie klawisze. Właśnie, właśnie stało się to, co przed chwilą mówiłem, że, że to za wolno idzie. Ej, to będzie chyba kró-, nie, nie, to chyba to będzie krótsze niż Mickey Mouse. Myszka Miki, którego właśnie przed chwilą nagrałem, więc możecie zobaczyć. Dobra, ja się już chciałem rozluźnić, ale no nie wiem, koniec? Nie, w ogóle nie ufam temu modowi, w ogóle nie ufam. Dobra. To co tam? M-, może wstawię film, jak mi się będzie chciało, ale to bardziej już o jakiejś dwudziestej trzeciej, dwudziesta czwarta. Dobra, widzimy się, nie wiem kiedy. Elo!